Rolnicy z regionu łódzkiego wciąż liczą straty po wiosennych przymrozkach. Między innymi o tym, jak przetrwać trudny sezon, rozmawiali dziś na Walnym Zgromadzeniu Łódzkiej Izby Rolniczej. Wyzwaniem jest także konkurencja i to nie tylko producentów ze wschodu.
Jednym z problemów poruszanych na walnym zgromadzeniu Izby Rolniczej był bezcłowy import produktów z Ukrainy do krajów Unii Europejskiej.
To obniży dochody zdecydowanie rolników w tej chwili, rolników uprawiających zboża, a za dwa trzy lata hodowli bydła, mleka.
Delegaci rozmawiali też o stratach w rolnictwie i sadownictwie spowodowanych przymrozkami. Dużo mówiono o trudnej bieżącej sytuacji producentów ziemniaków jadalnych.
Wystąpiliśmy do Ministerstwa Rolnictwa o blokadę, trochę przyhamowanie, bo te ziemniaki napłynęły z Rumunii, kraju Unii Europejskiej. Ale my powinniśmy zadbać o naszych rolników, gdzie my mamy w województwie sieradzkim, jesteśmy liderami.
Aby choć trochę poprawić sytuację rolników, pod koniec sierpnia w Kalinowej odbędzie się ogólnopolska impreza o zasięgu międzynarodowym promująca ziemniaki z naszego województwa.